Siemaneczko, witam was w pierwszym odcinku z gry Aion. Jest to odcinek troszeczkę informacyjny, troszeczkę gameplayowy. Jak możecie zauważyć, nie gram od początku, mamy 21 level moim Aethertechem. Tak, jest to EterTech, czyli inżynier, w którym właśnie poszedłem w stronę Aethertecha. Poza tym jeszcze była możliwość Gunnera, który no już w dość dużym stopniu został wykorzystany przez mój aktualny team, z którym gram. Więc postanowiłem sobie zagrać troszeczkę właśnie Aethertechem. Ale oczywiście EterTech nie jest moją główną postacią, nie jest też pierwszą, ponieważ pierwszą moją postacią
Jakie jest twoje miejsce docelowe? Wpadnij znowu.
jest Bard na aktualnie 32 levelu, którym głównie gram ze znajomymi, jeżeli gramy jak już takie jakieś instancje robimy, prawda, jakieś takie poważniejsze rzeczy, a jeżeli chcę sobie podexpić, to expię to. A dlaczego Bard znajomy mi polecił, powiedział, że to była, i to jest jedna z lepszych klas, która potrafi o siebie zadbać i to jest akurat, muszę powiedzieć, miał dość sporo racji, ponieważ Bard potrafi sobie zarówno przywracać HP, jak i manę. To jest moim zdaniem bardzo, bardzo dobre. I tutaj z góry przepraszam za lagi, ale Aion nie jest jakoś mega świetnie optymalizowany i przy każdym doczytaniu może właśnie takie mini lagi nastąpić, czy o właśnie bugi graficzne. No. Tak czy siak jedziemy dalej, prawda? Czekajcie, bo tutaj miałem questa do oddania, to ja bym go sobie z chęcią oddał. To w tamtą gdzieś stronę mi się wydaje. Ogólnie Aion jest free to play, więc jak możecie się już spodziewać, macie oczywiście w opisie <laughs> reflinka. Teraz wam nie powiem, za ile Aion stoi, ale jeżeli nie zapomnę, to w opisie umieszczę linka, który jest dostępny dla wszystkich, gdzie możecie zobaczyć wyceny danych reflinków, które nie tyczą się dokładnie każdego konta, niektórym mamy trochę więcej, trochę mniej, ale taką mniej więcej średnią, ładny expik, średnią cenę tych właśnie, znaczy cenę, płatność za grę. Tajemnicę, komu ja to mam zanieść? Zanieść w łeb. Sprawdźmy, czekajcie, to sobie sprawdzę tutaj, dobrze.
Tak więc macie reflinka i od razu wam powiem, że Aion, jeżeli chodzi o model free to play, jest genialny, ponieważ jest tu owszem coś takiego jak Aion Shop. Tutaj nie wiem, czy to widzicie, mam nadzieję, że tak. Tutaj macie możliwość zdobycia monet Aion, czyli takich właśnie monet do mikropłatności. Dość dobrze to rozwiązali, ponieważ za mikropłatności możemy kupić co najwyżej mounty, pety oraz jakieś tam skiny i rozszerzenia ekwipunku, czego te wszystkie rzeczy poza niektórymi, co prawda, skinami do broni i tak dalej nie jesteśmy w stanie kupić ani zdobyć, ale na szczęście, jeżeli chodzi o mounty, to sklep tutaj świetnie rozwiązał, bo można je kupić, można je mieć na stałe wcześniej już nawet, ale jeżeli pogramy i sami je wydropimy, że tak powiem, wyekspimy, w zależności co trzeba na danego mounta zrobić, to mounty są o wiele lepsze w statystykach.
Miło mi cię poznać.
Niektóre potrafią być o 1-2 punkty szybsze, co może czasami na przykład uratować nam dupę, prawda? No ale dobrze, bo ja to tak oddaję sobie, tak quest oddaję, tak exp mi leci. A może jakiś taki questik sobie znajdziemy gdzieś, poczekajcie, bo nie bardzo wiem, gdzie teraz jest mój aktualnie główny quest, pewnie w Morthein. Tak? Tak więc polecimy sobie teraz, przeteleportujemy się do Morthein. A o czym jeszcze dzisiaj chciałem z wami pogadać? Chciałem wam powiedzieć, że... Schowaj ten kluczyk. Że na moim kanale będzie prowadzony regularnie co tydzień, jeszcze zobaczyć co tydzień, czy dwa razy w tygodniu. Takie coś o nazwie KYT, nie mylcie proszę bardzo, bardzo z mytem, który jest anulowany, nie jest on anulowany, nie jest on w żaden sposób wstrzymany, on został po prostu zdjęty całkowicie z pomysłów.
Przychodzisz właśnie, czy już nas opuszczasz? Przychodzisz właśnie, czy już nas opuszczasz? Oby wszystko poszło zgodnie z planem.
Na razie nie mam zamiaru do niego wracać, aczkolwiek forum dalej swoje tam gdzieś istnieje, do którego niestety nie mam ani ja dostępu, ani osoba, która wtedy ze mną była współzałożycielem tego. No i niestety, no tak to kurczę czy wyszło, że musiałem sobie podarować tamto. Tak, wiem, jak najbardziej żałuję tej decyzji. Oj, tutaj chciałem poczekać chwilę, niech Aion to wszystko doczyta. No, Aionie. Ach, to optymalizacja. Trzeba było trochę zmniejszyć grafikę z najwyższej, no ale dobrze. Przebolę i my tę chwilę lagu, bo tu chodzi głównie o to, co ja gadam, a nie o to, co się dzieje na ekranie. Jeżeli będę chciał dalej nagrywać Aiona, jakieś tam, powiedzmy, aktywny wykażecie, to oczywiście zmniejszę tą grafikę i będę nagrywał już, żeby te FPS-y tam ładnie śmigały bez już jakichś doczytań większych. No ale co poza tym? No to poza tym KYT to będzie coś dla osób, którzy chcą zacząć bądź już są na YouTubie jakiś czas, ale nie potrafią się w tym wszystkim odnaleźć. Ja co prawda może nie mam zbyt wiele widzów, bo niecały jeden patol, czyli tysiaka, ale po pierwsze nie liczy się ilość, a jakość, a po drugie dość długo w tym siedzę i dość dużo o tym wiem.
Używałem wielu programów, mam wiele... No, zaprosimy tutaj kogoś do Legionu.
Trzeba przeszkodzić balaurom.
Wiele, wiele, wiele rzeczy po prostu już odkryłem samemu. Wiele rzeczy już odkryłem. O kurczę, tutaj questik nam doszedł, ale już na razie go nie wykonam. Wiele rzeczy odkryłem samemu, wiele rzeczy też się poduczyłem i chciałem zrobić taki poradnik, coś w stylu jak robi kanał wideo prezentację, który prowadzi Ator. Tylko że to będzie coś bardziej tak, więcej tam będzie względu technicznego niż samo odnalezienie siebie i tak dalej, bo samo odnalezienie siebie i tam dalej takich cech, to będzie może jeden góra, dwa odcinki wstępne, a potem zajmiemy się już, rozdzielimy się na poszczególne jakieś tam rzeczy, na przykład pierwszy powiedzmy będzie przygotowanie, drugi to będzie, znaczy pierwszy to będzie ogólnie, czy chcemy zacząć, czy możemy i tak dalej, i tak dalej. Drugi będzie już taki bardziej ogarnięty, bo wymienimy sobie, co jest nam potrzebne, a trzeci to już będziemy rozkładać na te rzeczy, typu jaki wybrać mikrofon, czy jak nagrywać gry, gdy mamy monitor 5:4, jak nagrywać gry, gdy mamy monitor 16:9 i tak dalej, i tak dalej. Takie już bardzo, bardzo sprawy techniczne. Później oczywiście przejdziemy do renderingu. Po renderingu, czekajcie, bo tak latam bez sensu, bardzo przepraszam. Po renderingu sobie przejdziemy znaczy najpierw zajmiemy się tam obróbką audio, później się zajmiemy renderingiem. Gdzieś tam po drodze będzie jakiś wplot delikatny streama, ponieważ będziemy korzystać jeszcze z OBS-a do nagrywania. Oraz pokażę wam pewien sposób, który jest już powoli zaczyna się robić standardem na YouTubie, czyli element, w którym postprodukcja jest wyeliminowana z całej pracy naszej. Czyli cały ten rendering zostaje po prostu wykluczony. Ale to już w tym, przepraszam, że się jąkam, ale jest już tak no koło 11. Ja nie śpię zbyt dużo nie śpię ostatnimi czasy, ale wiem, że jestem leniwym człowiekiem, gdybym teraz tego nie nagrał, to bym nie nagrał. Więc tam nie wiem jak chciałem tam dokończyć, ale w każdym bądź razie na pewno coś takiego zrobię. Tego nie mam zamiaru anulować, to będzie coś, co ja przyjemnością zrobię, bo mimo wszystko może nie jestem znany, może nie jestem jakoś mega nie skilluję w tych filmach, ale całą obsługę, samą tą potrafię i po prostu to wina tego, że jestem bardzo leniwym człowiekiem, co można teoretycznie zauważyć po ilości materiałów, bo większość z nich jest, znaczy większość, jest ich dość mało też z paru, tam kilku, prawda, powodów. Dobrze, a on nam tu troszeczkę haczy, ale cóż by tu zrobić? Tutaj gdzieś mamy questa głównego.
Gdzieś w tym miejscu. Więc się udamy do transportu lotniczego. A może wam pokażę jeszcze mojego mecha. Bo tak latam, latam, latam. A w mecha jeszcze nie wsiadłem, no. Ogólnie EterTech ma podziałkę na eterowy czarny, no, tfu, na rewolwer eterowy, do którego mam tutaj właśnie skille, oraz na mecha, czyli tego swojego tego EterTecha, którego używamy poprzez nałożenie klucza, wezwanie go i tutaj już mamy troszeczkę więcej skilli pod naszego mecha. Ogólnie pistolet jest taki, można powiedzieć, jak nie, tak, raczej z niego się nie korzysta, ale mimo wszystko on tam gdzieś jest i można z niego skorzystać, jak mamy jakieś po prostu potwory, które potrzebujemy na szybko zabić, albo w teamie, bo sam mech jest troszeczkę tankiem, w teamie potrzebujemy jakiegoś dipsa, to wtedy ewentualnie jeszcze możemy trochę poskillować z pistoletu.
Latanie to podstawowa umiejętność Dave. Musisz wiele ćwiczyć.
Kurczę, strasznie się jąkam. No ładnie, już mam prawie 10 minut. Myślę, że 15-20 spokojnie wystarczy na ten gameplay, na ten audiolog z gameplayem. Oczywiście z Aiona oczywiście możecie teraz być na mnie źli, bo skoro się pojawił Aion, czyli MMORPG, to znaczy, że Star Wars The Old Republic już nie będzie. Ono będzie, tylko że w tym momencie mam ochotę pograć w Aiona i gram w Aiona. Kiedy mnie najdzie ochota na Star Warsa, jak najbardziej go nagram. Może założę sobie nową postać i pokażę wam, jak przejść do tego levelu, do którego doszedłem.
Wciąż przez pustynię Salintus. Byli żyjącymi strażnikami, kiedy Deltras prowadził swój legion przez otchłań. Zabiliśmy ich wszystkich jednego dnia, ale dalej walczą jako duchy. Mówi się, że chcą powrócić do Elisji. Podlegają teraz zastępcy Deltrasa, dzikiemu wojownikowi strażnikowi o imieniu Lamipedon.
No, tutaj miałem ciekawe jak fabuły, której ja kompletnie nie śledzę. Jestem tego bardzo, bardzo świadom i bardzo się na siebie złoszę przez to. Ale któregoś po prostu dnia zrobię sobie postać, którą będę zaczytywał się w fabułę. Najpewniej zrobię to albo klerykiem, albo tankiem, żeby się bardzo nie przejmować. No i co tam jeszcze? KYT skończony. Myt był. Tutaj możemy troszeczkę... No, nie przełączyłem sobie paseczka. No, przełącz się. Dobra. Tutaj macie jeden z taki, można powiedzieć, skill, którego najlepiej na tej postaci używać jako wstępny atak, czyli po prostu takie pierwsze uderzenie na przeciwnika. Resztę to już możemy wedle uznania sobie po prostu tutaj, prawda, spamić. Wybaczcie, bo się w klawiszologię troszeczkę pogubiłem. No tutaj kolega jeszcze żyje, ale już niedługo.
Tutaj ja dość mocno oberwałem, ale to z powodu, iż to jest teren, na który jeszcze nie powinienem się zapuszczać, ale mimo wszystko to zrobiłem. No i oczywiście jeszcze tym Etertechem nie jestem jakiś... Tutaj łykniemy podkład, żeby za długo sobie nie czekać. Etertechem sobie jeszcze tak mega nie radzę. Bard ma o tyle łatwiej, że potrafi sobie uleczyć zarówno manę, jak i zdrowie, a EterTech musi no naprawdę golnąć sobie miksturkę i chwilę posiedzieć. Co prawda wychodzi na to samo co u Barda, tylko że dłużej, ale Bard ma lepiej to, że może się leczyć podczas walki. No. Ale tutaj mamy to troszeczkę takiego Tanko Dipsa, więc też całkiem niezła postać. Ogólnie w następnym, jeżeli kiedykolwiek się ukaże, zapewne się mam nadzieję ukaże. A tutaj tarczy nie zarzuciłem. Mój błąd. W następnym odcinku, jeżeli kiedykolwiek się ukaże, się on ukaże. Kurczę, to zostałem zastosowany. Pokażę wam mojego bardzika. Mam nadzieję, że już ze znajomym jak na jakiejś instancji. Aczkolwiek pewnie będzie dość ciężko, ponieważ instancje w tej grze trwają naprawdę minimalnie, a takie minimum, minimum to jest pół godziny. Tutaj mi kolega troszeczkę pomógł, w zamian zapraszam go do Legionu. A, no i <coughs> oczywiście gram na serwerze... Niestety. Gram na serwerze Barus, gram po stronie Asmodian. Tak, Asmodianie Forever, którzy mają coś ciekawego, zaraz wam pokażę. Tutaj sobie może zrobimy tak. Wierzchowca mamy, prawda, na początku. Mają, no nie widać tego, kurczę, bo mój Legion ma tutaj taką fajną pelerynkę. O, tutaj macie, mają ogon na plecach, tak, to po prostu nie golą pleców i wyrastają im ogony. A ogólnie o fabule możecie sobie poczytać na początku, robiąc postać. Tak więc zapraszam was na serwer Barus Polski, do... Ajajaj, to było głupie. Na serwer Barus Polski do Legionu o nazwie Pusty, który pewnie niedługo zmieni nazwę na Pusty, tylko po angielsku, bo mój znajomy stwierdził, tak lepiej brzmi. W gildii mamy już 22 osoby, to jest taki, można powiedzieć, dodawane osoby na razie randomowe, ale później jak te osoby dobiją jakiś tam sensowny level, to się pozbędziemy 12, 16 levela, a zostanie jakiś tam właśnie 40, 30, 24 na przykład. O, tutaj macie mojego pięknego barda, który nie wiem czemu jest legionistą. I tu jest mój Olotech, czyli właśnie ten EterTech, tutaj możemy sobie kogoś zaprosić. No i tam jakieś pozostałe, jeżeli chodzi o naszego tutaj mistrza, czyli mojego znajomego, to jest Trybun, to jest jeszcze mój inny znajomy, ale to nie o niego chodzi. Chodzi o generała, to jest Inorichi, 65 level, kleryk i do niego należy też postać na 40 levelu Shinamiso, która jest gunnerem właśnie. Tak więc może tutaj macie mojego barda, tutaj macie mojego Etertecha, możecie mnie dodawać do znajomych pod przyciskiem H, V, przepraszam. Macie znajomych, tutaj sobie Wyszukujecie, tylko taka mała porada, róbcie dopiero od 5 levela wyżej, ponieważ możecie mieć z tym problemy, bądź po prostu wyskoczy wam komunikat, że się nie da, bo się nie da, ale czasami to różnie działa. A jeżeli nie wyszukuję wam znajomych, jakkolwiek taka porada, wpiszcie po myślniku Barus, ponieważ gra czasami też gubi się troszeczkę z tym wszystkim. No i co? No i myślę, że tak starczy tych, ile tego mamy? 15 minut. No tak dość optymistycznie to jest te 15 minut. No ale chodzi o to głównie o gadanie. Gra była w tle, tam sobie polatałem coś. Jeszcze parę informacji na temat gry. Zapraszam oczywiście do pusty, znaczy do gildii pusty, w której ja jestem i dość często w niej witam. I teraz taka ważna sprawa, jeżeli będziecie mieli zaproszenie na razie do jakiegokolwiek legionu, jeżeli póki nie dołączycie do najlepszego, czyli do pustego, prawda, to dołączajcie, ponieważ ile jest osób aktywnych, czyli takich o, w legionie naraz, tyle macie procent doświadczenia zdobywanego więcej. Więc jeżeli tutaj będzie 10 osób, to jest 10%, 20 osób, to nie wiem, czy już tak działa, ale zapewne tak, ale w każdym razie przy 10 osobach macie 10% więcej zdobywanego doświadczenia, oczywiście 10 osobach online. Tak więc też fajna sprawa. Ponadto macie pelerynkę, którą możecie sobie w opcjach gry wyłączyć. Macie tutaj opcję gry i tutaj macie gdzieś tytuł, nazwa Legionu. Pelerynka możecie ją ukryć albo ustawić priorytet broni, co po prostu w tym momencie, że jeżeli mam tutaj broń gdzieś na plecach, to jej nie widać, a jeżeli wyciągnę broń, to się pojawia. Oraz taka ważna sprawa, ponieważ jeżeli zaczniecie swoją grę już z pięknego reflinka pod spodem, z którego zapewne i tak nie będę miał pieniędzy, bo Port MMO ostatnio robi wszystkich luja, to wejdźcie sobie tutaj w strzałeczkę i tutaj macie takie coś jak zmień kanał i serwer, będziecie tu mieli na główny, klikacie sobie tutaj zmień serwer na główny i wybierzcie sobie główny serwer. Na początku można grać na początkującym, ale jeżeli chcecie dołączyć do gildii, musicie przejść na serwer główny, ponieważ na serwerze na początkującym jest po prostu ograniczenie levela do, nie pamiętam chyba, do 40, jakoś tak 50, a po drugie na kanale głównym jest nas tutaj właśnie, znaczy na serwerze głównym jest ten właśnie Legion. Na początkującym go nie ma, ponieważ to jest serwer, w którym grają takie, można powiedzieć, początkujące ajajajajaj gracze. Znaczy początkujące. Ajajaj, to było głupie. Tutaj na bank zginę. Aj. Aj. Myślałem, że mi zdejmą tego mounta. Jeżeli ktoś w ogóle tak przy okazji grał World of Warcraft, to w tej grze się świetnie odnajdzie jeszcze. Taka ostatnia mini porada. No ale dobra, widzę, mamy już 20 minut prawie, to ja będę to kończył, tylko sobie jeszcze musiał grzecznie dotrzeć na miejsce. Ale widzę, się udało.
Tak więc ja już sobie tutaj wracał i wykonywał normalnie quest, oczywiście już nie dziś, ale... Aha, fajnie. Ale ogólnie wam dziękuję za wysłuchanie mnie, dziękuję, że przeżyliście ze mną te 18 minut i 30 sekund, u was będzie 29 pewnie. No tu mnie goni coś. No i mam nadzieję, że ten kurs YouTube'a wam się do czegoś przyda, że zajrzycie do tej gry, ponieważ jest fajna. Jest też tylko minus, gra waży 44 i tam bodajże 4 giga. Więc naprawdę dość sporo, jeżeli macie dość wolny internet, będzie wam się to długo pobierało, ale wystarczy zapuścić na nockę i myślę, że każdemu spokojnie się pobierze. Dobrze, to by było w każdym razie na tyle. Ja wam dziękuję za wysłuchanie mnie, za obejrzenie materiału. Zgaduję, że jeszcze łapki nie daliście, więc możecie zostawić łapkę dla tego tutaj naszego koksiura, który się, o, taki napakowany, proszę. No, tak więc dzięki jeszcze raz i w sumie no. <laughs> I tak dzięki, dzięki, dzięki. No. To może czekajcie, to może tak na koniec jeszcze sobie w emotikonkę weźmiemy. Jeps. No. No i robocik się <laughs> wyłączy. No, na razie. Cześć. Dzięki Ci za wysłuchanie materiału, nie zapomnij go ocenić, skomentować oraz jeżeli Ci się spodobał, zasubskrybować mój kanał i być na bieżąco z moimi materiałami. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć!